Cześć, na tym filmie chciałem Ci pokazać, jak w prosty sposób rozwiązać zadanie pierwsze z egzaminu ósmoklasisty z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tu mamy zadanie prawda fałsz. Poniżej przedstawiono składniki potrzebne do przygotowania ciasta na osiem gofrów. Podkreślamy sobie to i tutaj mamy pytanie prawda fałsz. Do przygotowania ciasta na czterdzieści gofrów przy zachowaniu właściwych proporcji odpowiednich składników potrzeba dziesięć jajek. I tu będziemy pytać, czy to jest prawda fałsz. Mamy tak, wiemy, że na osiem gofrów potrzebujemy dwa jajka. Chcemy zrobić czterdzieści gofrów, czyli tu będzie x. Czyli x równa się, u góry będzie czterdzieści razy dwa, na dole będzie osiem. Czyli mamy osiemdziesiąt na osiem równa się dziesięć, czyli tu będzie prawda. Drugie pytanie. Do przygotowania ciasta na siedemdziesiąt dwa gofry przy zachowaniu właściwych proporcji odpowiednich składników potrzeba dwanaście szklanek mleka. I robimy to samo. Czyli wiemy, że na osiem gofrów ile będziemy potrzebować mleka? Tutaj mamy jeden, jedna trzecia, czyli tutaj będzie cztery trzecie mleka. Czyli chcemy zrobić siedemdziesiąt dwa gofry, czyli tu będzie x. I mamy tak, x równa się siedemdziesiąt dwa razy cztery trzecie przez osiem. Skracamy sobie, tu będzie jeden, tu będzie dziewięć, czyli mamy dziewięć pierwszych razy cztery trzecie, tu będzie jeden, tu będzie trzy, czyli mamy trzy razy cztery równa się dwanaście, czyli tutaj też mamy prawdę. Jeżeli podobał Ci się film, zapraszam Cię na moje live'y na TikToku inmatematyka oraz mojego Instagrama inmatematyka.